Cześć, witam Was znów na kanale Athletic Development. W dzisiejszym cyklu, czyli tip na czwartek, który na pewno nie ukaże się w czwartek, porozmawiamy sobie o tym, dlaczego uginanie przedramion ze sztangą, czyli popularne ćwiczenie na bicepsy, mogą Wam pomóc na drodze do pierwszego upragnionego podciągnięcia na drążku. Będzie to odcinek skierowany szczególnie dla kobiet, dlatego z gościnnym udziałem jest u nas Katarzyna Kurowska, A K A No Excuses, A K A Kura, A K A największe bicepsy w mieście.
Szczególnie u kobiet często obserwujemy problem przy wykonywaniu podciągania podchwytem, zaczynając się już w pierwszej dolnej ćwiartce podciągania, przy inicjowaniu ruchu z pełnego wyprostu w stawie łokciowym. W tym przypadku może okazać się, że problem leży w sile mięśni zginaczy stawu łokciowego, a więc bicepsie, mięśniu ramiennym, ramienno-promieniowym czy też mięśniu nawrotnym obłym, z czego ostatnie dwa statystycznie są zwykle najsłabsze.
Jeśli więc chcesz wykonać swoje pierwsze podciągnięcie, ale za cholerę nie jesteś w stanie nawet o centymetr unieść się na drążku, musisz zacząć wykonywać uginania przedramion ze sztangą, hantlami bądź też jakimś innym trenażerem. Warto przy tym zauważyć, że wyżej wspomniane mięśnie charakteryzują się różną proporcją włókien szybko do wolno kurczliwych, co będzie miało duże znaczenie przy doborze odpowiednich bodźców treningowych, a więc głównie zakresu powtórzeń, jak i obciążenia w danych ćwiczeniach.
I tak dla przykładu mięsień ramienny zawiera więcej włókien wolnokurczliwych niż biceps, który lepiej z kolei reaguje na szybsze skurcze. Chociaż w dwugłowym ramienia przeważają włókna szybko kurczliwe, to jest to jednak niewielka przewaga wynosząca zaledwie około pięć procent, a więc praca w zakresie średniej do niskiej liczby powtórzeń będzie tu optymalna. Z kolei mięsień ramienno-promieniowy charakteryzuje się jeszcze większą przewagą włókien szybko kurczliwych, a więc wymaga większego ciężaru i mniejszej liczby powtórzeń dla najlepszego rozwoju.
Widzimy więc, że dla poprawy wyników w podciąganiu mięśnie naszych ramion powinny być trenowane przekrojowo różnymi bodźcami. Pamiętajmy przy tym, że naszym głównym celem jest zwiększenie siły mięśni zginających staw łokciowy, nie zaś ich hipertrofii. Dlatego też w pierwszej kolejności skupimy się nad rozwojem bazy siłowej, a więc większy ciężar przy mniejszej objętości treningowej, a więc mniejszej liczbie powtórzeń będzie dla nas priorytetem. Kilka tygodni treningów ukierunkowanych na poprawę siły zginaczy stawu łokciowego u kobiet może zdziałać cuda. Sprawdźcie to, spróbujcie, ocencie to same.
I to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że powyższy filmik pozwoli Wam dojść do swojego pierwszego upragnionego podciągnięcia. Tymczasem dziękujemy gorąco Kasi za udział w materiale. Oczywiście zachęcamy do yy, polubienia jej profilu na Facebooku, No Excuses, jak i oczywiście do polubienia nas w mediach społecznościowych. I do zobaczenia już za tydzień. Peace.